Tytuł: Czy żyjemy już w czasach ostatecznych? Analiza bieżących wydarzeń i grzechów. Liczne wydarzenia wskazują, że żyjemy już w czasach ostatecznych. Dowodem tego jest rosnący poziom głodu, choroby, częstsze zmiany klimatyczne i rosnące oddalenie ludzi od Boga. To jest dokładnie to, co przepowiedział Jezus Mateusza, rozdział 24. Powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. W różnych miejscach wystąpią głód i trzęsienia ziemi. To wszystko będzie dopiero początkiem bólów porodowych. Z mojego powodu będziecie znienawidzeni przez wszystkie narody. W owym czasie wielu odstąpi od wiary, będzie się wzajemnie zdradzać i nienawidzić. Powstanie wielu fałszywych proroków i wielu zwiodą. Wskutek wzmożenia się niegodziwości, miłość wielu oziębnie. Zauważ, że niegodziwość jest jedną z rzeczy, o których Jezus powiedział, że będzie się nasilać na świecie przed Jego powrotem. I dokładnie to dzieje się dzisiaj. Czy sądzisz, że rosnący brak miłości do innych to przypadek? Niestety, tak nie jest. Potwierdza to apostoł Paweł w swoim drugim liście do Tymoteusza. W dniach ostatecznych nastaną niebezpieczne czasy. Ludzie będą miłujący siebie, kochający pieniądze, chełpliwi, wyniośli, drwiący, nieposłuszni rodzicom, niezaspokojeni, niegodziwi, niemiłujący, nieprzebaczający, oszczercy, niepowściągliwi, okrutni, miłujący dobro, zdradziecki, lekkomyślny, ufny, miłujący raczej przyjemności niż miłujący Boga, mający pozór pobożności, ale zapierający się jej mocy. Naprawdę żyjemy w dniach ostatnich. Właśnie dlatego chcę to zademonstrować w dzisiejszym filmie. Pokażę 7 grzechów, które są powszechne na świecie przed powrotem Jezusa. Jeśli jeszcze nie zrozumiałeś, co się dzieje, będziesz zszokowany, gdy ujawnię każdy z tych grzechów. Niestety są to grzechy, które ludzie popełniają na co dzień i mam nadzieję, że żadnego z nich nie pominiecie. Zanim zaczniemy. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj mój kanał, polub ten film i włącz dzwonek powiadomień. Teraz zacznijmy. 1. Samolubstwo. Pierwszym grzechem, na który zwrócił uwagę apostoł Paweł w drugim liście do Tymoteusza, jest grzech egoizm. Cecha ta staje się coraz bardziej widoczna w dzisiejszym społeczeństwie. Szybki rzut oka na media społecznościowe pokazuje, jak bardzo ludzie są zaabsorbowani sobą, publikują swoje osiągnięcia, nie myśląc o innych ani o Bogu.
Egoizm jest jedną z najbardziej szkodliwych chorób duchowych naszych czasów, ponieważ niszczy istotę człowieczeństwa. To oddala nas od Pana. Jest to wprost sprzeczne z największymi przykazaniami Jezusa. Kochaj Boga całym sercem, a bliźniego swego jak siebie samego.
Niestety, egoizm szerzy się po całym świecie. Jako chrześcijanie musimy odrzucić tę tendencję i naśladować przykład Chrystusa, który przyszedł, aby służyć i poświęcił swoje życie dla innych.
Odzwierciedlone. Czy jesteś gotowy odłożyć na bok swoje pragnienia, aby pełnić wolę Pana? 2. Chciwość. Drugim grzechem, o którym wspomniał Paweł, jest grzech żarłok, opisywana jako miłość do pieniędzy. W innym liście Paweł stwierdził: korzeniem wszelkiego zła jest miłość do pieniędzy. Wiele osób w pogoni za bogactwem porzucili wiarę, poniósł wielkie straty. Pomyśl o zbrodniach popełnianych każdego dnia z powodu pieniędzy, oszustwach, kradzieżach, morderstwach, wojnach, rozbitych rodzinach i zniweczonych marzeniach. A wszystko to z miłości do pieniędzy. Kluczowe punkty. Problemem nie jest sam grosz. Jest to dar od Boga, który ma na celu. Podtrzymują nasze istnienie. Pomóż potrzebującym. Problem tkwi w obsesja na punkcie dóbr materialnych. Wielu bogatych ludzi, pomimo swojej obfitości finansowej, cierpi na depresję i stany lękowe z powodu niepohamowanego pragnienia posiadania więcej. Ostrożny. Nie stawiaj pieniędzy ponad swoją wiarę. Ci, którzy tak czynią, są całkowicie oddaleni od Boga. 3. Niemoralność. Brak świętości jest grzechem, który w ostatnich dniach przeniknął cały świat. Problem ten jest tak oczywisty, że nie wymaga wielu wyjaśnień. Telewizja i media społecznościowe są przesiąknięte treściami zmysłowymi i seksualnymi. Istnieją aplikacje, które płacą użytkownikom za wyraźne zdjęcia i filmy. Istnieją strony internetowe promujące cudzołóstwo. Niepokojące jest to, że wszystko to uważane jest za normalne w dzisiejszym społeczeństwie. Jednakże niemoralność jest obrazą Boga, ponieważ Bóg jest święty. Biblia napomina nas: uciekajcie od niemoralności. Każdy inny grzech, który ktoś popełnia, jest poza ciałem, ale kto grzeszy seksualnie, grzeszy przeciwko własnemu ciału. Czy nie wiecie, że ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego, który jest w was i którego otrzymaliście od Boga?
To tylko 3 z 7 grzechów opisanych przez Pawła jako powszechne w dniach ostatecznych. W następnej części tego filmu ujawnię inne grzechy i ich konsekwencje. Bądź na bieżąco i pamiętaj, jako chrześcijanie jesteśmy wezwani, aby przeciwstawić się tym grzechom i żyć zgodnie z wolą Bożą. Nie jesteś swój. Bracia i siostry, jeśli chcemy żyć z Chrystusem i królować z Nim na zawsze, musimy odpokutować za nasze grzechy i dążyć do świętości. Dlatego uciekajcie od niemoralności i żyjcie na chwałę Boga. Czwarty grzech. Hula. Hula jest jednym z najgorszych grzechów, jakie można popełnić i niestety jest szeroko rozpowszechnione w naszym społeczeństwie. Widzimy to w telenowelach, filmach, serialach, muzyce i internecie. Jezus powiedział: Powiadam wam, że każdy grzech i każde bluźnierstwo będzie odpuszczone, ale bluźnierstwo przeciw Duchowi Świętemu nie będzie odpuszczone. Ktokolwiek będzie mówił przeciwko Synowi Człowieczemu, będzie mu odpuszczone. Lecz kto będzie mówił przeciwko Duchowi Świętemu, nie będzie mu odpuszczone ani w tym wieku, ani w przyszłym. Hula obejmuje złośliwą gadkę, przeklinanie, obrażanie i szerzenie kłamstw. Faryzeusze często popełniają ten grzech przeciwko Jezusowi, ale On oświadczył, że nawet ten może zostać przebaczony. Jednakże największym niebezpieczeństwem jest bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu. Dlaczego jest to tak istotne? Celem Ducha Świętego jest przekonanie ludzi o ich grzechach i doprowadzenie ich do pokuty. Aby zostać zbawionym, trzeba odpokutować za swoje grzechy. Dlatego ci, którzy bluźnią przeciwko Duchowi Świętemu, odrzucają jedynego, który może ich doprowadzić do porzucenia grzechu i otrzymania przebaczenia. Być może zastanawiasz się, czy kiedykolwiek dopuścił się bluźnierstwa przeciwko Duchowi Świętemu. Jeśli czujesz skruchę, to nie zbluźnił przeciwko Duchowi Świętemu. Ci, którzy naprawdę bluźnią przeciwko Duchowi Świętemu, nie czują wyrzutów sumienia ani winy i nie mają zamiaru zmieniać swojego życia. Jezus dał jasno do zrozumienia, że nie odrzuca nikogo, kto do Niego przychodzi. Wyznaj więc swoje grzechy, a otrzymasz przebaczenie. Piąty grzech. Pobłażanie sobie.
Wszyscy lubimy przebywać w naszych strefach komfortu, prawda? Lubimy, żeby wszystko pozostało tak, jak jest. Głównym wskaźnikiem samozadowolenia jest nasza niechęć do podejmowania decyzji lub podejmowania obowiązków, które mogą powodować dyskomfort. Dlaczego jest to grzech? Nie da się wypełnić Bożego wezwania i szerzyć Jego słowa bez wychodzenia ze swojej strefy komfortu. Apostoł Paweł powiedział: Ewangelia jest mocą Bożą ku zbawieniu.
To znaczy ma moc zmieniania życia i przywracania rodzin.
Kiedy popadasz w samozadowolenie, tracisz pragnienie dzielenia się Bożą miłością i zadowalasz się samym chodzeniem do kościoła, myśląc, że wypełniłeś swój chrześcijański obowiązek. W ostatnim czasie znacznie wzrosła liczba czynników rozpraszających i rozrywkowych. Ludzie spędzają godziny, dni, a nawet tygodnie na oglądaniu programów telewizyjnych, słuchaniu muzyki, graniu w gry wideo i spotykaniu się z przyjaciółmi, często zapominając, że Jezus może powrócić w każdej chwili. Jak pokonać pobłażanie sobie? Kluczem jest dyscyplinowanie ciała i otaczanie się ludźmi, którzy chodzą z Bogiem. Jak mówi Biblia w liście Jakuba 4:17.
Dlatego każdy, kto umie czynić dobro, a nie czyni, popełnia grzech.
Szósty grzech. Arogancja. Arogancją charakteryzuje się osoba, która wierzy, że jest lepsza od innych, ignoruje opinie innych i jest przekonana, że zawsze ma rację. Ich próżność przyćmiewa wszystko, łącznie z miłością do Boga. Niestety, grzech ten jest dziś powszechny. Wiele osób myśli, że są mądrzejsze lub bardziej duchowe od innych, nie zdając sobie sprawy, że arogancja prowadzi jedynie do zniszczenia i wyobcowania od Boga. Biblia mówi: Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Musimy unikać arogancji, ponieważ Jezus wkrótce przyjdzie i tylko ci, którzy będą mieli pokorę i uznają swoją zależność od Jego łaski i miłosierdzia, zostaną zbawieni. Siódmy grzech. Niewdzięczność. Biblia mówi nam, że serce człowieka jest z natury podstępne i zepsute, czego konsekwencją jest niewdzięczność. To po prostu brak uznania za dobro, które inni dla nas zrobili. Bądź szczery. Ile razy dziękowałam Bogu dzisiaj lub w zeszłym tygodniu? Kiedy ludzie stają się niewdzięczni, szybko zapominają, kto pomógł im osiągnąć wszystko, co mają.
Biblijny przykład. Kiedy Jezus uzdrowił 10 trędowatych, tylko jeden wrócił, aby mu podziękować. Jezus był zaskoczony brakiem wdzięczności pozostałych 9. Co ciekawe, ten, który wyraził swoją wdzięczność, nie był nawet Żydem, ale należał do grupy uważanej za niższą. To nas uczy, że nawet ci, którzy są zbawieni z góry, mogą wpaść w pułapkę uznawania Bożej miłości i miłosierdzia za coś oczywistego. Co powinniśmy zrobić? Codziennie pamiętaj o wielkich dziełach, jakich Pan dokonał w twoim życiu i dziękuj Mu z całego serca. Ostateczne wezwanie do działania. Oto 7 grzechów, które dzisiaj dominują. Oczywiście jest wiele innych. Najważniejsza wiadomość, jaką chcę Ci przekazać, jest następująca. Jezus powróci wkrótce. Zabrzmi trąba i Zbawiciel świata powróci, aby pokonać Antychrysta, fałszywego proroka i ich przywódcę, szatana. Jak odpowiesz? Czy będziesz szukać Pana, póki jest jeszcze czas? Czy też będziesz żyć tak, jakby Jezus nigdy nie miał powrócić? Wybór należy całkowicie do ciebie. Nie pozwól, aby którykolwiek z tych 7 grzechów zawładnął twym sercem. Jeśli chcesz zostać zbawiony i żyć wiecznie z Jezusem, wyznaj swoje grzechy i napisz w komentarzach: Jezu, przebacz mi wszystkie moje grzechy. Udostępnij tę wiadomość znajomym i rodzinie. Niech Bóg przebaczy ci wszystkie twoje grzechy i obficie ci błogosławi. Amen.